Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o takiej ważnej rzeczy, która wydarzyła mi się wczoraj. Wczoraj miałem zajęcia z jednym z moich uczniów i podczas tych zajęć, a mieliśmy akurat je na dworze, dołączyło się dwójka starszych chłopaków, starszych o 2 lata od Mikołaja. I co się dzieje? Patrzę, obserwuję zachowanie Mikołaja. Mikołaj bardzo stroni od starszych osób, gdzie może być troszeczkę słabszy, mieć jakieś gorsze środowisko, ale on zbudowany tym, że myśmy bardzo dużo pracowali na temat współpracy przez ostatnie tygodnie razem z nim, to zasugerował, żebyśmy zagrali my wspólnie mecz. Ja i on kontra tych dwóch potężnych trzecioklasistów, którzy świetnie grają w piłkę. No oczywiście mówię, to jest ten moment. Moment, kiedy my spróbujemy zagrać w piłkę razem z nim, porywalizować. Zobaczymy, jak to się ubierze, jak on będzie umiał przyjąć to, że czasami może straci bramkę, a może wygra. Zobaczymy, co się dzieje. No i oczywiście chłopcy okazali się, że są świetnymi piłkarzami, no ale graliśmy na 100%. Ja na po prostu 100% możliwości. Mikołaj 100% swoich możliwości. Chłopaki tak samo. No i gramy ten mecz, wygrywamy ten mecz 3-1. Nagle tracimy bramkę na 3-2 i w momencie, kiedy jest 3-2, po naszej akcji Mikołaj strzela bramkę na 4-2 i wygrywamy mecz 4-2. Wtedy nie widać u niego takiej jakiejś euforii, tylko widać taką zbudowaną radość, dumę z tego, że dał radę, że dał z siebie 100%. Ja mówię, koniec meczu, on wtedy spokojnie, po prostu tak jak był, taki był mocno zbudowany. Dawno go takiego nie widziałem. Że był taki z siebie dumny, ale tak umiał sam siebie tak jakby mocno pochwalić, że mu to wyszło. I nawet sam powiedział, że jutro, czyli dzisiaj, tak jakby z perspektywy wczorajszego dnia, pójdzie ze stratą potrenować piłkę i może wróci do grania w piłkę, z czego zrezygnował jakiś czas temu, ponieważ miał problem z porażkami, z tym, że ktoś mu odbiera piłkę i tak dalej. I teraz czego mnie to nauczyło? A raczej upewniło mnie w jednej rzeczy, że jeżeli stworzysz środowisko, które jest trudnym środowiskiem, ale na tyle dostępnym, że dziecko jest w stanie to osiągnąć. Jeżeli ty temu dziecku nie będziesz pomagać, możesz go wspierać, możesz być w jego drużynie, ale nie dasz mu poczucia, że coś robisz za niego, tylko on sam osiągnie ten efekt, sam da radę, sam to pociągnie do końca. To jeżeli osiągnie